Witam Cię, widzu. Kolejny odcinek z serii kamperowej, budowy kampera. Dzisiaj spoko pogoda jest, więc właśnie chciałbym sobie poszlifować trochę tej rdzy. Zobaczymy, jak ten odcinek wyjdzie tak naprawdę, bo no to tak naprawdę nudna praca, no trzeba wszystko zdrapać, pomalować, no i zabezpieczyć tak naprawdę, nie? Więc musimy to zrobić na zewnątrz, zewnątrz, ale również też chciałbym usunąć właśnie te tutaj wzmocnienia. Więc z tego co wiem, to każdy to właśnie wywala, nie? Więc właśnie chciałbym to porobić. Na razie muszę posprzątać całą pakę. Te całe graty wszystko wywaliłem i teraz sobie będziemy...
Jest dobrze.
Się daje radę to zrzucić, nie ma jakichś tam powiedzmy dziur na wyrot, ale nic. Więc po prostu to sobie jeszcze zeszlifuję tu całe, ten prostokąt taki. No i wrzucimy sobie dipper na to, znaczy ten roast, coś tam do tego roasta, żeby było to zabezpieczone. A w weekend po prostu już to pomaluję tym hammerite'em, co mam. W sumie takiego kupiłem do płotów, więc nadaje się. <laughs> To jest blaszak ino, nie? O, tak to wygląda. Początek progu też mam zeszlifowany. Tam z tyłu również. Porobiłem to wszystko. Jedyne co zastanawiam się nad takimi pomarańczowymi plamami, bo widzę, że pod tym też jest delikatna korozja. I myślę, że chyba to po prostu też wezmę, <clears throat> zeszlifuję. I tak sobie będę miejscami robić. No tak jak tutaj widać. No jak to się zeszlifuje, to potem są takie małe ogniska korozji, więc wolałbym to chyba wszystko zeszlifować, bo tutaj tak robiłem. Ściągnąłem cały ten syf. No i co? I teraz mam jakiś tam ordzewiacz. Zobaczymy, jak to będzie schnąć, jak to będzie wyglądać na drugi dzień. Więc lecimy, teraz sobie pomalujemy to i zostawimy na noc. No jutro dalej działamy tak częściami, częściami, więc to będzie <laughs> bardzo długi proces. Więc... Kolejny dzień, kolejne działania. Pierwsza sobota sierpnia, więc zaczynamy nasze pracę. Tutaj tak naprawdę już sobie poszlifowaliśmy to, co było na pace. <clears throat> Te same jakieś tam powiedzmy brudy z rdzy, poschodziło to bardzo fajnie. Używaliśmy tego z K2 ordzewiacza, więc powiem Wam, że nawet git to powychodziło. Dzisiaj byłem w sklepie i tak naprawdę troszkę zmieniłem koncepcję, <laughs> bo się naczytałem na grupach i wszystkiego, więc troszkę to chcę pozmieniać. Też powychodziło troszkę więcej rdzy w niektórych miejscach, więc po prostu kupiłem, o. Podobno to jest ten sam producent co Airstop, więc wszyscy tam go polecają z APP. Zakupiłem też już wosk, masę, pouszczelniać, co tu po prostu są jakieś braki na pace. No i zmieniłem koncepcję, jeśli chodzi o malowanie samej blachy. Jednak troszkę poczytałem i stwierdziłem, że wezmę i zakupię dwuskładnikowy, świetlę nazwę dokładnie. Zamiast tego Hammerite'a po prostu to wrzucimy, więc będziemy działać.
Troszkę na zewnątrz wyszło rdzy, znaczy wyszło, no wiedziałem o tym. Ja też chcę podrzucać nadkola, zobaczyć, co tam się dzieje. Więc dzisiaj powiem wam, że trochę pracy będzie. Troszkę myślałem, że mniej będzie w sumie z tą blacharką, ale mam nadzieję, że to ogarniemy. Nie są to jakieś, powiedzmy, duże korozje gdzieś tam na wylot, że trzeba coś spawać, bardziej to wszystko jest powierzchowne. Więc poszlifujemy sobie te progi, zobaczyć, co tam jest, przejrzeć sobie latarką, gdzie tam będzie jakaś rdza, to po prostu wziąć to wyczyścić. No i zobaczymy. No i tutaj gdzieś tam największa ta bolączka, no ale jak widzicie, nie ma najgorzej. Poschodziło to w sumie. Jeszcze może raz to szlifnę, dzisiaj jeszcze wezmę tym nowym airstopem, wrzucimy. No i jutro już chyba będzie malowanie tej paki, bo nie ma na co czekać. Więc dzisiaj lecimy, dzisiaj troszkę więcej będzie przebitek. No i jazda. Mała aktualizacja. Zdzieramy sobie na spokojnie, już szlifujemy pod podkład, więc lecimy. Nawet całkiem spoko to idzie dzisiaj. Więc myślę, że całą podłogę dzisiaj sobie już przygotujemy pod malowanie na jutro. Widzowie, udało się w końcu zeszlifować podłogę. Trochę to potrwało, trochę godzin, ale udało nam się to zrobić. Co, no, w sumie po tym ordzawiaczu z K2 nawet całkiem spoko poschodziło, to wam powiem. Nawet git, nie wiem, czy to tak powinno być, ale jakby cała surowa blacha jest pod spodem. Jednak hammerite'em nie będziemy malować, tylko będziemy malować dwuskładnikową tą żywicą, znaczy żywicą, tu wam napiszę, bo nie pamiętam, jak to się nazywało. No i to będziemy po prostu odtłuszczać, no i będziemy sobie to malować. O, możecie zobaczyć, jak podłoga wygląda, cała zeszlifowana, przygotowana już jakby pod malowanie, więc całkiem tutaj mamy porobione. Tak samo nadkola, wszystko sobie to pomalujemy, więc to już mamy gotowe. Teraz się tylko skupimy w sumie na środku, żeby tu porobić właśnie tą podłogę. No i co? No i lecimy potem chyba, nie wiem co zrobić tak naprawdę ze ścianą grodziową. Bo jak widzicie, ściana grodziowa jest w bardzo średnim stanie, cała pordzewiała. No i nie wiem, tak średnio w sumie to malować, bo trochę średnio mi się to chce <laughs> znów całe drapać, a też to drapać na budzie, ten cały syf, to znów będzie, no dużo, dużo brudu będzie, nie? Nie wiem, co z tym zrobić, czy to po prostu wywalimy i nową zakupimy, czy co, nie, musimy z tym się naradzić. Ale chyba ją na razie usuniemy do samego malowania podłogi, żeby było wygodniej. Lecimy powierzchnię, pomalujemy, poczekamy i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać, więc lecimy dalej, nie ubijamy się. Nara! Mały update sytuacyjny. Jak widzicie, za nami ściana grodziowa, <laughs> ale jak widać cała zerdzewiała. Albo to wyczyścimy i wsadzimy na nowo, no nie wiem, zobaczymy co jak, ale dobre wieści, przynajmniej tam nie ma jakiejś dużej rdzy ani nic, więc spoko sobie to tutaj pomalujemy i będzie ładnie, ogarniemy ten temat. Myślę, że jeszcze dzisiaj po prostu weźmiemy wszystko, tłuścimy, zabezpieczymy i będziemy malować, ale na razie idziemy na przerwę. Witam Cię, widzu, ponownie. Udało mi się poczyścić całą powierzchnię. No i teraz sobie weźmiemy właśnie, rozrobimy epoksyd.
Więc po prostu pół na pół, czy 1 do 1, czyli zrobimy sobie litr. Będziemy to rozkładać sobie wałeczkiem. No i co, mamy odtłuszczoną całą powierzchnię, tam gdzie było potrzeba, to zrobiłem tym airstopem. No i jedziemy, zabezpieczamy to. Wszystko mam z firmy MIPA. Mam tutaj niedaleko taką panią, która ogarnia lakiery, więc fajnie było od niej to kupić, spoko, doradziła co jak, no to lecimy i będziemy sobie to działać. Dobra, mamy to specjalistyczny sprzęt. Siema widzu. No, lecimy sobie dalej. Zobaczcie. O, tu. Teraz wygląda jak z fabryki. <laughs> Leci nam to bardzo dobrze, ale wałeczek jest bardzo chujowy. <laughs> No ale co zrobimy, taki kupiłem tańszy, myślałem, że styknie, a jednak ciężko nim się robi, bo zjeżdża mi ta gąbka. No ale lecimy dalej. Sukces, udało się pomalować i teraz możemy odpoczywać.